E, witajcie moje drogie byczki jeszcze raz, e, ponieważ czwarty raz w tym, tym dniu epickim aktualizacji. Dzisiaj będę wam pokazywał moje zmagania z grubasem, który ma mitycznego P M A. Więc no, najpierw go wysadzę, spróbuję wysadzić. Kurde, coś, co on, coś, on, on coś w łbie ma jednak. Albo i nie. Wysadzimy go. Obawiam, obawiam się, że przez... Mm, o, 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 o! Aha, nie, myślałem, że będzie strzelał laserem, czy co on tam... Co do cholery? Wy to... Grubasie jeden, co ty se myślisz? Pff. Jeszcze jakieś dźwięki będzie mi family... To jest family friendly kanał, a nie jakiś taki... No właśnie. Dobra, ile mają kewa te e, cholerne wyrzutki społeczeństwa zwane potocznie e, żołnierzami? Dobra, uznajmy, że tego nie było, ale... Ale chwila. Dziwne, mi się wydawało, że ten chłop, on e, jest zawsze w jednym miejscu, bo... A w sumie walić. Idziemy eksplorować sejf. Będziemy e, sprawdzać, jak, czy on jest warty swojej ceny walczenia z tym e, psychopatą. Dobra, najpierw zamkniemy drzwi, żeby nikt nie patrzał. Otwieramy. Jeszcze też przeładuję wszystko i wyrzucę. P M A zostawię. Ten gościu się nazywa Gunnar. Naprawdę rodzice go musieli kochać. Wow. Wow. Dobra, czyli co my tu mamy? Raz, dwa, trzy i cztery. Ehm, mamy cztery e, tutaj. Halo, ja, ja chcę zdobyć moją pizzę. Co to jest? Albo wiem. Dobra, tak było lepiej. E, no to mamy cztery zrzuty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć e, e, pudełek z amunicją, z czego trzy to były te duże, a tutaj są dwa też duże. Spoko. Tutaj mamy cztery skrzynki U R u. To nie jest coś dobrego, ale czasami epika, czasami nawet coś legendarnego może się trafić. Oceniam ten e, sejf na bardzo dobry. Daję mu ocenę sześć z plusem. A teraz ja się tutaj w sumie zatrzymam, zbuduję, zbuduję sobie mały domek. Tutaj będą drzwi, tutaj okno i pięknie, mogę jeść sobie pizzę. Do widzenia.